Cześć, nazywam się Jan Ciszewski i chciałbym opowiedzieć Wam o projekcie, który nazywa się Co w Tarnowie. To platforma, która pomoże mieszkańcom Tarnowa i turystom dowiedzieć się, co ciekawego dzieje się w naszym mieście. Wszystko w jednym miejscu, wygodnie i bez zbędnego szukania. W Tarnowie dzieje się naprawdę dużo. Koncerty, wystawy, festiwale, wydarzenia sportowe, ale często nikt o tym nie wie. Wszystko jest rozrzucone po różnych stronach internetowych, mediach społecznościowych, plakatach, a to sprawia, że wielu ludzi po prostu nie ma pojęcia o tym, co się dzieje. Chciałbym to zmienić i sprawić, żeby każdy miał łatwy dostęp do tych informacji. Dlatego powstał pomysł na Co w Tarnowie. To będzie platforma, na której zbierzemy wszystkie wydarzenia, które dzieją się w Tarnowie. Kulturalne, sportowe, społeczne, cokolwiek, co warto zobaczyć. Będzie to aplikacja mobilna i strona internetowa, która pomoże wszystkim mieszkańcom na bieżąco sprawdzać, co dzieje się w mieście. I co ważne, będzie można personalizować powiadomienia, żeby dostawać informacje tylko o wydarzeniach, które nas naprawdę interesują. Kto będzie korzystał z tej platformy? Przede wszystkim mieszkańcy Tarnowa, którzy chcą być na bieżąco z wydarzeniami w mieście, ale także turyści, którzy przyjeżdża, przyjeżdżają do Tarnowa i chcą wiedzieć, co ciekawego mogą zobaczyć. I oczywiście organizatorzy wydarzeń, dla nich to będzie świetna okazja, żeby dotrzeć do większej liczby osób, które zainteresują się ich inicjatywami. Co w Tarnowie? To nie tylko miejsce, gdzie znajdziemy informacje o wydarzeniach, to także szansa dla mieszkańców, żeby odkrywać coś nowego, angażować się w życie miasta, wspierać lokalne inicjatywy. A dla organizatorów będzie to prosty sposób na dotarcie do szerszej publiczności. W ten sposób miasto będzie żyło jeszcze pełniej, a ludzie będą mieli łatwiejszy dostęp do wszystkiego, co dzieje się w Tarnowie. Model, na którym opiera się platforma, to freemium. Podstawowy dostęp do wydarzeń będzie za darmo, ale organizatorzy będą mogli wykupić dodatkowe opcje promowania swoich wydarzeń. Dzięki temu platforma będzie się rozwijać, ale nadal pozostanie dostępna dla każdego, kto chce korzystać z niej na co dzień. Co w Tarnowie to platforma, która ma na celu połączenie mieszkańców z tym, co dzieje się w ich mieście. Chcę, żeby każdy miał łatwy dostęp do wydarzeń i mógł łatwo angażować się w życie Tarnowa. Bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jako tako uda się rozwinąć ten projekt.